Recording is starting. Zobaczymy, czy się uda. Może się nagra. A może się nie nagra. Tak czy siak. Okej, czyli możemy sprzedać to z powrotem. To się przyda. To się też przyda. A jedną wodę, jedno mleko i w sumie nie ma stamina regeneration za dużo, ale czy to mi przeszkadzało? Nie, nie przeszkadzało. Sprzedać plecak trzeba. Ty chuju. Jeszcze trzech bandytów, trzy czerwone kryształy, dużo skrunaców, jeden drill. Coś się... No, ładuje. Tylko mi się zdawało. Okej. Trzech bandytów. Trzech bandytów. Wait a second. Automatic, nie ma semi-automatic. Doesn't need to be like that. Mapa, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj. Tu można się przejść przez las, przejść przez to, albo spróbować jeszcze dostać się tutaj. Potrzebujemy skrunacy. Bandytów. Niekoniecznie ten dzik. To za obóz. To nie jest zły, dobry obóz.
Ty kurwa świnio. To dosłownie. A. Nice, nice, on miał dużo skurnatsów. I need those. They kill all the bandits. That's two. Yep. I did kill all the bandits. Dobra, Krystian, nie bądź za chciwy. Hopefully. A, może się przydać. A, chyba się nie przyda. To zawsze money is always nice. O, mieli coś jeszcze do zlutowania. Sonic. Oh, I'm not really sure about that. Czy to jest czas na mliko? To jest czas na mliko. Czy myśmy... First steps. Jeden... What the fuck? Dobra. Właściwie zabijanie tego dzika za dużo nie da. Okej, spierdalamy stąd. To jest zajączek, nie będziemy go nawet ruszać. Because we don't need to. Potrzebuję jeszcze jednego bandytę gdzieś zapierdolić. That's not exactly great. Are you shitting me right now? What's in that cave?
Die you pig! Fucking pig! Are you shitting me right now? Boar killed me! <laughs> That's not good. Jeszcze raz, kurwa. O, to głupie było w sumie z mojej strony, zbyt chciwie. Trzeba było zabić te dziki zamiast się nad nimi zastanawiać. Skoro i tak tam szedłem, miałem tam nie iść. Chciwość, po prostu zwykła ludzka chciwość. Strange Crystals, czyli co? Dalej mamy trzech bandytów, trzy kryształy, od chuja śrubków, jeden drill. Masz coś jeszcze? Nie, to jest to, tell me something, nie, no dobra. Zróbmy to jeszcze raz. Czyli jeszcze raz. Właściwie to wszystko mi się przydało pewnie. Ale tą kuchnię, żeby zrobić, ale to jeszcze trzy garnki. Trzy garnki mi brakuje, jakieś lampki chyba były. Coś jeszcze. Fucking quest bym zrobił. Dobra. Jeszcze raz. Mamy na full auto. To jest fajne. Fully automatic, PS. I mamy ammo ze sobą. Teoretycznie mógłbym się pokusić o HP. O. Średnio, średnio. To dobre. To się wszystko przyda, ale średnio, bardzo średnio. Znaczy nie można podpierdalać ze stolików rzeczy. Nie można podpierdalać ze stolików rzeczy. Gdzie ja jestem w ogóle? To jest chata tego wuja Toma, rozumiem.
Znowu zapomniałem. Co ja miałem jeszcze? Śrubki, drill, trzy kryształy czerwone i trzech bandytów zabić. Spróbujmy w lesie znaleźć bandytów. Może są gdzieś tutaj. Popatrzmy na tą mapę. Tu będzie ten pieprzony boss pewnie. Ciekawe, czy mi się udało. Radioactive bullshit. In that direction, that's the road. What if I cross here? Gule. That's HP, prawda? Should be. Should be. Fuck you, I hate you. Ile mam tego HP? Okej. Może być. Jaki to jest cancel? A, po prostu się ruszyć. No dobra. To tu ktoś strzelał. Może tu jest jakiś hunter, albo martwy hunter. That's a sniper rifle. Moldy bread. TP for my bankroll. Oh. I don't need any of this shit, but whatever. It's time for milk, milky time. A jak jeszcze podeźremy, załóżmy jedno tuszonkie, to będę już w ogóle wyleczony na maksa. Om nom nom. No, może przesadziłem zdeczka. To jest pies? Ta. Jezu, to HP to w sumie nie jest za dobre. Ale whatever.
Załóżmy, że zróbmy tak, zróbmy to tu. Why not? What the fuck? Hmm? Czy to jest jakiś junk? Czy to jest zamierzone? Bo to nie powinno tak chyba działać. Fuck. Co ja próbuję tu osiągnąć? Mądrego na stówę. Mniej więcej posegregować to mnie wkurwia, że jest tak, ale to nic. No. Nie, fuck it. Przekombinowuję. To jest to samo. Ciemno się robi. No kurwa, znowu! O nie. Przecież kurwa dzika. God damn it. A to świnia. Okej. Tego wszystkiego to już mi się wszystko popierdoli, co ja miałem, a co nie mam. No to nic. Surely this time it's gonna be different. It's gonna be so much better now. I'm blind. Powinni zrobić inny kolor. Jak się załaduje albo coś migającego.
By było lepiej. Było zdecydowanie lepiej. Teraz co? Durability mamy 34. Fajnie by było to kiedyś naprawić, to nie byłaby zła broń. O, chuj z tym, gdzie ja jestem? Tutaj. Potrzebuję te zjebane kryształy. Jakbym znalazł gdzieś taki luti luti. That wouldn't be bad. Hidden stash, where are you? I'm looking for ya. I'm not going in that direction. Looks. Co to jest? Oh fuck no. What ammo do I have? Yes. Fuck! Can I kill this motherfucker? Kurwa! Jakiś hunter. Czy to po prostu... Zaczynam się zastanawiać, czy nie lepiej by mi szło z Siemionowem. Recoil spory, PS ammo, niby coś tam powinno mieć przebicia, ale musiałbym to tapować. A tutaj nie miałem za dużo czasu. Trafiłem kilka strzałów i co z tego? Nie zabiło go. Ah, that's not great. That's not great. Better armor?
Nie jestem przekonany, nie jestem pewien. Króliki. To nawet fajnie działa, ale zaraz się zrobi w chuj ciemno. Chuj tam. Trzy kryształy, trzech bandytów. Custom! Ooh, Jesus! Once more. Dobra, bandyty. Totalna bandytierka. Czyli teoretycznie powinienem mieć kurwa to zaliczone, dobra. Wszystko im podpierdolę. Uuu. Durability jest chujowe, ale rzeczy sobie mogę z tego zajebać. That's not bad. Oj, kanapkę. Chuju. To jest z dupy kaliber. Kokodrilo, ja bym potrzebował kokodrilo. Nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi.
Tururu, turu, tu. Tego zlutowałem. Tego nie zlutowałem. Co on ma? Peryjkę. Nice. Kurwa, tu jest ich aż... A couple! At least a couple. Gimme. Give me some more. 35. Właściwie. A ten ma lepsze attachmenty. Unload, wypierdol, zostaw. 35, 22, jebać to. No, powinien mieć damage taki sam. I resztę. Do I need those screwdrivers in such a... No ta, ale mam ich chyba w chuja. Dobra, kurwa, wezmę jeszcze parę. Moldy bread. That's okay. Nailsów powinienem mieć sporo. A chuj tam. A, jeszcze ty. Z tą pepeszą popierdalałeś. Marlborasy. E? A wheel? Engine oil. Duct tape.
Fuck. Fuck! Ajajajajaj. Ta broń mnie wkurwiać zaczyna. Unreliable piece of shit. Trzeba było ten Simonów, a to był dobry plan. A, too greedy. No, a co zrobisz? Gdzieś muszę znaleźć. Oh my god, to sobie wymyśliłem. Moment. Mogę wzdłuż torów i do góry pójść. A gdzieś mam extraction? Mam na południu oba. Fuck it then. Zajce. A, na środek nocy się wybrałem, zajebiście. Unreliable. Fuck. Może bym po prostu zabił tych kilku bandytów, polutował i spierdolił.
Fuck, this gun sucks balls. Czekaj, bo to kurwa. Tak, tak, na pewno se kupiłeś. Już to se widzę, tak, już se kupiłeś. Kurde, blaszka to nie takie tanie. Simonow w takim razie nie jest taki zły. Musiałbym czerwony to znaleźć, żeby... Ajajajajaj. Dobra. Próba pierwsza zakończona. Pewnie nie sukcesem.